Robimy sok z jabłek. Gruszeczką też nie pogardzimy. Pełna micha. Teraz tylko oddzielić ten osad, tą pianę od soku i można grzać. Jeśli dysponujemy butelkami po piwie, warto ich użyć, nie musimy ich wyrzucać. Myjemy takie butelki, odrywamy nalepki, którymi jest poobklejane. Wystarczy wrzucić butelki do wody, poczekać, aż nasiąkną i leciutko odchodzą. Dlaczego tak robimy? Bo później musimy butelki odkazić. Wrzucamy do piekarnika, ustawiamy piekarnik na około 150 stopni i włączamy. Butelki ładnie się odkażą. Zapach, który w nich pozostał po piwie, również zniknie. Buteleczki będą czyściutkie, a nalepki odlepiamy dlatego, bo kiedyś wrzuciłem do piekarnika z nalepkami. Nalepki w piekarniku się przypalały i czuć było w całym domu. Sok wlewamy do garnka i na wolnym ogniu grzejemy do temperatury około 65 stopni. Utrzymuję tą temperaturę przez jakieś 20 minut, po czym wlewam do butelek sok. Wlewamy praktycznie pod sam koreczek, tak jak słoiki z wekami. Tu widać na zdjęciu, że są trochę niżej zalane. Nie zwracajcie na to uwagi, to zrobiłem z przyzwyczajenia przy produkcji piwa, bo tam tak zalewam, bo w butelkach następuje fermentacja wtórna, która doprowadza do nagazowania piwa, ale o tym nie będę mówił. Dzikie drożdże naturalnie występujące giną w temperaturze około 60 stopni, a więc tyle nam wystarczy, żeby zapasteryzować sok i nie tracić jego właściwości. Im wyższa temperatura, tym więcej witamin i innych dobroci niszczymy. Później kapslujemy butelki. Warto zaopatrzyć się w kapslownicę. Nie jest droga. Kapsle również są dostępne w sklepach internetowych. Nie musimy nigdzie szukać.
Przykrywamy butelki na przykład kocem i zostawiamy tak do następnego dnia, aż sobie powoli ostygną. I taki gotowy sok wrzucamy do spiżarni i możemy go bardzo długo przechowywać. Pierwszy raz przechowuję sok tak długo, zawsze wypijam od razu. Mam już w butelkach go około 2 miesięcy i nadal jest super, nie psuje się, a więc podejrzewam, że pół roku spokojnie tak powinien wytrzymać. A czy więcej, to się okaże. Zachęcam wszystkich do chomikowania sobie soku, bo jabłka letnie, jesienne nam gniją, psują się, nie przechowamy ich, a warto je wykorzystać w ten sposób.